Chcesz zarabiać miliony nic nie robiąc w No Man's Sky? No to słuchaj. Idź na kosmiczną anomalię, podejdź do terminala, gdzie kupuje się schematy do bazy, znajdź stronę z modułami przemysłowymi i kup ekstraktor minerałów, magazyn zaopatrzeniowy, rurę zaopatrzeniową oraz panel słoneczny i baterię, żeby mieć prąd. Te schematy kupisz za pozyskane dane, ale nie wiem za ile, bo ja już je mam. Obstawiam, że wszystko za około pięćdziesiąt danych. Teraz znajdź planetę, na której jest złoto. Po wylądowaniu odpal skaner i przełącz się na skanowanie surowców. Teraz uzbrój się w cierpliwość, pobiegaj po planecie i poszukaj złoża złota. Jak znajdziesz, to budujesz w tym miejscu bazę. Na złożu stawiasz ekstraktory, podłączasz je do prądu, obok budujesz magazyny, łączysz to wszystko i już. Od ilości magazynów i ekstraktorów zależy, po jakim czasie zapełnią się magazyny. Ja mogę wpadać co dwadzieścia cztery godziny po dwadzieścia pięć tysięcy złota, za co dostaję około osiem milionów. Fajnie? Fajnie. Za szybko tłumaczę? Spokojnie zrobię dłuższy i spokojniejszy poradnik, w którym wyjaśnię, jak prawidłowo budować ekstraktory, żeby zwiększyć ich wydajność, bo to coś postawiłem na odpierdol, więc subskrybuj, bo nie poznasz magicznej sztuczki.